Ashley zawsze była bardzo wrażliwa na wszelkie ingerencje w jej życie osobiste. Tyczyło się to szczególnie jej ojca. Donald Robertson był odnoszącym sukcesy biznesmenem, który przywykł do kontrolowania wszystkiego, w co był zaangażowany, w ten czy inny sposób. Czym innym było jednak kontrolowanie pracowników firmy, a czym innym własnej córki. Ashley od zawsze była krnąbrnym dzieckiem. Matka dziewczynki zmarła, gdy ta miała 7 lat, dlatego większość świadomych wspomnień z dzieciństwa Ashley wiązała wyłącznie z ojcem. Metody wychowania Donalda Robertsona były osobliwe i opierały się przede wszystkim na zapewnieniu komfortu i luksusu jedynej córce. Nianie i korepetytorki wykonywały swoją pracę wzorowo, a późniejsza edukacja w jednej z najlepszych uczelni wyższych w kraju była tego dobitnym potwierdzeniem. I tak czas mijał. Ashley ukończyła uniwersytet, stając się z wykształcenia ekonomistką. Wydawać by się mogło, że Donald Robertson mógł być spokojny o przyszłość swojej córki. Tak naprawdę wszystkie jego problemy dopiero się zaczynały. Zdając sobie sprawę, że wiek daje o sobie znać, biznesmen zaczął myśleć o tym, jak znaleźć dla córki odpowiedniego pana młodego, aby uczynić go swoim następcą w przyszłości. Przeznaczenie kobiety to utrzymywanie domowego ogniska i wychowywanie dzieci. Biznes powinien robić mężczyzna i nikt inny, powiedział pan Robertson, taktownie milcząc na temat tego, że jego córka posiada dyplom z ekonomii. Ashley znała trudną naturę swojego ojca jak nikt inny i, o ile mogła, starała się iść z nim na kompromis. Gdy jednak Donald Robertson oznajmił córce, że znalazł jej narzeczonego, zdziwienie dziewczyny nie znało granic. Tato, ale to moje życie! Moje, słyszysz? Nie mogę cały czas postępować zgodnie z twoimi instrukcjami. Jeśli zapomniałeś, to jestem już dorosła i sama mam prawo decydować, z kim się zwiążę, zauważyła z oburzeniem Ashley. Dziewczyna nie mogła wtedy wiedzieć, że jej odpowiedź zrani ojca bardzo mocno. Nie bez powodu zacząłem mówić o małżeństwie. Brandon Young byłby dla ciebie świetnym partnerem. Majątek jego rodziców to ogromne sumy, a więzy rodzinne sięgają aż do kongresu, zaprotestował pan Robertson, nie kryjąc przy tym irytacji. Stwierdzenie, że Ashley była w szoku, byłoby sporym niedopowiedzeniem. Brandona dziewczyna znała od dawna i nie mogła powiedzieć na jego temat nic złego, ale też i dobrego. Przedstawiciel złotej młodzieży żył z rozmachem i wydawał pieniądze rodziców z taką samą spontanicznością, z jaką wydaje je bogacz nieznający umiaru. Oczywiście Ashley nie zarzucała tego Brandonowi, bo sama była bogatą dziedziczką i podobnie jak on nie czuła się skrępowana pieniędzmi.
Właśnie na tym zdecydował się zagrać Donald Robertson, który naciskając na córkę, chciał przekonać ją do tego opłacalnego małżeństwa. Jednocześnie nie brał jednak pod uwagę uczuć i osobistych preferencji Ashley. Aby przyspieszyć proces łączenia dwóch imperiów finansowych, pan Robertson przeprowadził rozmowę z rodzicami Brandona i natychmiast pozyskał ich wsparcie. Teraz pozostało tylko umówić młodych ludzi i publicznie zapowiedzieć ich zaręczyny. Wtedy się nie wymigają, tak będzie lepiej dla nich dwojga, pomyślał Donald Robertson. W tym momencie mężczyźnie wydawało się, że spełnia dobry uczynek, a w przyszłości jego córka z pewnością doceni jego starania. Aby wszystko poszło gładko, biznesmen zarezerwował stolik w restauracji, gdzie zaprosił Brandona i jego rodziców. Wierząc w sens swojego przedsięwzięcia, pan Robertson nawet nie dopuszczał w swoich myślach możliwości niepowodzenia. Biznesmenowi wydawało się, że zapędzając Ashley w kozi róg, nie pozostawi jej wyboru. Aby jego córka niczego nie podejrzewała, celowo zaprosił znajomych z pracy oraz ich rodziny na obiad. Donald zawsze uważał się za dobrego konspiratora i dlatego miał duże nadzieje na nadchodzący wieczór. Oczywiście Ashley nic o tym nie wiedziała. Potraktowała więc obiad w restauracji jako coś zwyczajnego i całkiem naturalnego. Dziewczyna była już wcześniej na takich imprezach, których cel to zwykle zacieśnianie przyjaznych więzi między jej ojcem a jego partnerami biznesowymi. Gdy Ashley zobaczyła Brandona po drugiej stronie stołu, cień wątpliwości wkradł się do jej serca. Jako organizator imprezy Donald Robertson był wesoły i dużo żartował. Goście śmiali się i chwalili biznesmena za wspaniały obiad. W trakcie wspólnej biesiady pan Robertson wstał od stołu i poprosił o chwilę uwagi. Po wymianie znaczących spojrzeń z ojcem Brandona, biznesmen rozpoczął swoje przemówienie. Najpierw podziękował Alfredowi i Penelope Young za wychowanie tak dobrego syna, a potem Donald przeniósł uwagę na Brandona, którego chwalił natomiast za oddanie ideałom ojca i pomaganie mu w rozwoju biznesu. Gdy biznesmen zaczął opisywać zalety Ashley, dziewczyna zdała sobie sprawę, że następną wiadomością będzie wiadomość o jej zaręczynach z Brandonem. Nie, nie, nie jestem gotowa, to całkowicie za szybko, przemknęło przez głowę dziedziczki. Dla Ashley propozycja jej ojca była po prostu nie do przyjęcia. Dziewczyna zawsze uważała się za osobę kochającą wolność i pielęgnowała w sercu nadzieję, że ma prawo do samodzielnego układania życia osobistego. A potem okazało się, że we wszystkim decydował za nią ojciec. Nie czekając na jego ostatnie zdanie, Ashley wstała od stołu i mijając zdziwione spojrzenia gości, pospieszyła do wyjścia.
Donald Robertson przerwał w pół zdania i zgrzytając zębami popatrzył za córką. Biznesmen zrozumiał wszystko bez słów, a uświadomienie sobie zachowania Ashley rozwścieczyło go i to nie na żarty. Reszta wieczoru minęła ponuro. Podświadomie goście rozumieli, że biznesmen zebrał ich wszystkich w restauracji nie bez powodu i wyraźnie chciał powiedzieć coś bardzo ważnego. Czując się zraniony, pan Robertson zapłacił za obiad i jako jeden z pierwszych opuścił restaurację. Biznesmen niecierpliwił się, by jak najszybciej wrócić do domu i poważnie porozmawiać z Ashley. Ku wielkiemu zdziwieniu Donalda Robertsona córka nie powitała go w drzwiach i zamknęła się w swoim pokoju. Ashley, otwórz, słyszysz? To, co dzisiaj zrobiłaś, jest po prostu nie do przyjęcia! Krzyknął biznesmen. Nie do przyjęcia? A czy do przyjęcia jest wydawanie córki na siłę za mąż? Nie mam własnego rozumu? Ashley odpowiedziała przez drzwi. Potyczka między biznesmenem a jego córką trwała około 10 minut, po czym emocje zaczęły powoli stygnąć. Oczywiście Donald Robertson był jednak zbyt uparty, by się poddać. Ashley też zamierzała walczyć do samego końca. Następnego ranka wstała wcześniej niż zwykle i celowo unikając kontaktu z ojcem, wyszła z domu. Jako że Ashley nie miała czasu na śniadanie, postanowiła pójść do przytulnej kawiarni, gdzie kupiła sobie pyszną kawę. Pomimo wczesnej godziny na miejscu było sporo ludzi. Byli to studenci, którzy przyszli zjeść coś dobrego przed wykładami oraz kierowcy ciężarówek zadowoleni ze stosunku jakości do ceny w tej właśnie kawiarni. Ashley zajęła ostatni wolny stolik znajdujący się w okrągłym kącie. Gdy tylko dziewczyna złożyła zamówienie kelnerce, młody mężczyzna utykający na prawą nogę natychmiast podszedł do jej stolika. Dzień dobry, jesteś zajęta? Zapytał uprzejmie nieznajomy. Ashley spojrzała na niego oceniająco, po czym pozwoliła mu usiąść obok. Z zewnątrz mężczyzna wyglądał na ciężko pracującego, jako mechanik albo pracownik stacji benzynowej. Podniszczona kurtka, stare dżinsy i znoszone trampki nieznajomego sprawiły, że Ashley poczuła do niego ciekawą sympatię. Nie każdy musi ubierać się jak Brandon, pomyślała. Tymczasem facet siedzący naprzeciwko niej powiedział, że ma na imię Ethan i pracuje jako traktorzysta. Ashley przedstawiła się i tak młodzi ludzie mimowolnie przeszli na ty. Nigdy bym nie pomyślała, że tak wyglądają prawdziwi traktorzyści, powiedziała z uśmiechem dziewczyna. To nic, jestem przyzwyczajony do tej pracy od dzieciństwa. Tata pracował na traktorze, dziadek pracował na traktorze, to rodzinne, skromnie wyjaśnił Ethan. Jak się okazało, chłopak kulał nie od urodzenia, ale po strasznym wypadku, w którym brał udział razem ze swoim ojcem. Mój tata wtedy zmarł, a mnie udało się przeżyć. Teraz mieszkam z mamą na farmie nieopodal, dodał ze smutkiem Ethan. W tym momencie Ashley zrobiło się żal miłego mężczyzny, który nagle stracił ojca i swoje zdrowie.
Młodzi ludzie rozmawiali przez około 2 godziny, po czym rozstali się, wcześniej umawiając na kolejny dzień. Sama Ashley nie wiedziała, dlaczego tak dobrze czuła się z tym spokojnym i pewnym siebie facetem. Ethan nie miał zbyt dużo pieniędzy czy samochodu, ale przy tym wszystkim nie uważał się za kogoś nieszczęśliwego. Po prostu zaakceptował życie takim, jakie było i nigdy nie skupiał się na swoich problemach. Zaskoczona relacją z Ethanem, sama Ashley nie zauważyła, jak po pierwszym spotkaniu nastąpiło drugie, potem trzecie. Para dobrze się bawiła i ciesząc się swoim towarzystwem, po prostu czerpała z życia. Oczywiście Donald Robertson nie mógł nie zauważyć zmiany w zachowaniu swojej córki. Ashley naprawdę się zmieniła. Była rozmarzona i wesoła. Próbując znaleźć tego przyczynę, biznesmen szybko dowiedział się o związku swojej córki z traktorzystą z farmy. Tego samego dnia Ashley odbyła nieprzyjemną i dość długą rozmowę z ojcem. Malując ponurą przyszłość swojej córce, Donald Robertson nalegał na natychmiastowe zerwanie stosunków z biednym traktorzystą. Tato, czy nie mogę chociaż raz sama coś postanowić? Dlaczego nie mogę po prostu umówić się z Ethanem? Wykrzyknęła Ashley ze łzami w oczach. Takie związki nie mogą prowadzić do niczego dobrego. Co ten traktorzysta może ci dać? Górę długów? Bandę wygłodniałych dzieci? Biznesmen nie ustępował. Próbując przekonać ojca, Ashley wyczerpała wszystkie argumenty w obronie swojego zdania. W końcu, zmęczona niekończącymi się sprzeczkami i kłótniami, zadzwoniła do Ethana i poprosiła go o spotkanie. Ashley nie owijała w bawełnę i od razu nakreśliła facetowi istotę problemu. Ethan zamyślił się na chwilę, po czym jego twarz się rozjaśniła, a w oczach zabłysły chytre iskierki. Cóż, skoro twój ojciec nie chce mnie widzieć, to zamieszkajmy u mnie. Mama będzie zadowolona, nawet w to nie wątpię, biorąc Ashley za rękę, powiedział mężczyzna. Ethan wiedział, że dziewczyna potrzebuje jego pomocy i wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. Ashley wahała się przez chwilę. Konflikt z ojcem odebrał dziewczynie wszystkie siły, dlatego postanowiła odwrócić tę sytuację. Działała wbrew ojcu i nawet nie wiedziała, do czego to doprowadzi. Oczywiście decyzja córki rozwścieczyła Donalda Robertsona. Zablokuję wszystkie twoje konta, słyszysz? Zabiorę ci karty kredytowe, odetnę wszelkie finanse! Krzyknął za nią wściekły biznesmen, ale Ashley już się tym nie przejmowała. Po wyjeździe do Ethana dziewczyna znalazła się w krainie spokoju i komfortu, o których tak bardzo marzyła od wielu lat. Priscilla Miller polubiła narzeczoną swojego syna i od pierwszych dni znajomości otaczała ją troską i uwagą.
Oczywiście życie na farmie trudno było nazwać łatwym, ale Ashley nie narzekała i szybko przyzwyczaiła się do nowych warunków. Rano razem z panią Miller doiła krowy, a po południu pomagała w polu i karmiła ptaki. I tak dni mijały niepostrzeżenie. W tym czasie Ashley bardzo przywiązała się do Ethana, a co za tym idzie, decyzja o ich ślubie była dość świadoma i przewidywalna. Po organizacji skromnego wesela młodzi ludzie zaczęli żyć tak, jak ma to miejsce w szczęśliwych, ale dość przeciętnych rodzinach. Aby zapewnić żonie i matce wszystko, co niezbędne, Ethan pracował w polu od rana do wieczora i nie przestawał dziękować Bogu za to, co otrzymał. Tymczasem cierpiący na niepewność Donald Robertson zdecydował się skorzystać z usług prywatnego detektywa, aby dowiedzieć się czegoś o swojej córce. Jako że biznesmen nie wiedział o ślubie Ashley, wciąż miał nadzieję, że odzyska córkę, a ta poślubi Brandona. Gdy tydzień później wynajęty detektyw dostarczył panu Robertsonowi raport z wykonanej pracy, jego wściekłość nie znała granic. Jak ona śmiała poślubić jakiegoś biednego traktorzystę? Matko, to jakaś tragedia. Jak on ma na imię? Ethan, Ethan Miller, proszę pana, odparł detektyw. Twarz biznesmena nagle pobladła, a na jego czole pojawiła się sieć głębokich zmarszczek. Miller? Do tego kuleje? To nie może być zbieg okoliczności, krzyknął bogacz. Nie mówiąc ani słowa detektywowi, Donald Robertson zapłacił za jego usługi i pożegnał się. Potem postanowił odwiedzić córkę i dowiedzieć się wszystkiego na miejscu. Nie trzeba dodawać, że Ashley była zaskoczona widokiem luksusowego Bentleya jej ojca, stojącego przy bramie. Biznesmen wysiadł z auta i spojrzał córce w oczy. Wejdź, tato, nie będziemy tak rozmawiać, Ashley powiedziała smutno. Po twarzy dziewczyny było widać, że od dawna czekała na to spotkanie. Ku wielkiemu zdziwieniu Ashley, jej ojciec nie kłócił się z nią ani nie krytykował. Zamiast tego grzecznie przywitał się z Priscillą Miller, zanim podszedł do Ethana. Po zniesieniu ciężkiego spojrzenia biznesmena, młody traktorzysta wyciągnął do niego rękę. Donald Robertson uśmiechnął się i przyjął uścisk dłoni męża córki. Postanowił zadać główne pytanie trochę później, kiedy siedział już przy kuchennym stole z filiżanką herbaty w dłoniach. Patrząc zakłopotany w dół, pan Roberts poprosił Ethana o opisanie dokładnie, w jakich okolicznościach zranił się w nogę. Ethan spojrzał na gościa ze zdziwieniem, po czym zebrał się na odwagę i powiedział: To był wypadek samochodowy, proszę pana. Tego pamiętnego poranka poszliśmy z ojcem na ryby. Była lekka mgła, co ograniczało widoczność. Prawdopodobnie z tego powodu ojciec za późno zauważył samochód, który jechał pod prąd. Kolizji nie dało się już uniknąć. Tata zmarł przed przyjazdem karetki, a ja uszkodziłem poważnie nogę. Donald Rogers zbladł jeszcze bardziej. Nie mogąc powstrzymać emocji, mężczyzna cicho zaszlochał i ukląkł przed Ethanem.
Wybacz mi, synu, tego dnia siedziałem obok kierowcy, który wjechał w wasz samochód. Nie mogłem nic zrobić, wszystko potoczyło się tak szybko. Sprawca wypadku już nie żyje, nowotwory nie oszczędzają nikogo, a ja cały czas żyję z poczuciem winy, że nie udało mi się jakoś zapobiec temu wypadkowi. Wyznanie ojca Ashley wprawiło w głęboki szok. Dziewczyna po raz pierwszy w życiu widziała go tak zdezorientowanego. Trzeba przyznać Ethanowi, że nie osądzał pana Robertsona. Młody traktorzysta zrozumiał, że biznesmen nie zawinił, a to, że znalazł się w tym aucie, było czystym przypadkiem. Przytulając teścia, Ethan poklepał go po ramieniu i powiedział, że nie ma do niego żalu. Przed nimi było nowe życie, bez tajemnic, przeszłości i niedomówień. Jak się okazało później, Ashley była w tym czasie w drugim miesiącu ciąży. Ta wiadomość stała się dla biznesmena najlepszym prezentem w jego życiu. Teraz, gdy wszystkie żale i trudności udało się pokonać, Donald Robertson przysiągł Priscilli Miller, że podejmie wszelkie wysiłki, by pomóc dzieciom, a potem także wnukom znaleźć prawdziwe i rodzinne szczęście.